Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Kanał nazywa się Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zanim zaczniesz oglądać, like i komentarz. Oczywiście.
Grupa się tak nazywa, kanał się nazywa Swojskie Gotowanie. Nie no.
No, a co powiedziałem, że... Kanał nazywa się Swojskie Gotowanie, a grupa... Dobrze, że o grupie wspomniałaś, widzisz. A ty, Swania, a ty...
E?
Swojskie Gotowanie i Wędzenie, tak się grupa nazywa na Facebooku, na którą Was serdecznie zapraszam. Oczywiście like, komentarz, subskrypcja. Kto jeszcze tego nie robi. To, co tam widzicie na... Tam czy tam? Tam. Tam. Na miniaturce to jest z tego. O. Ta kiełbasa szynkowa powstała z mojego przepisu. Proszę bardzo. Pokaż mi tu. A wygląda jak 5 milionów dolarów. Zresztą to widzicie. I to jest kolejna rzecz dla wygodnickich, żeby sobie taką właśnie szynkową stworzyć, zrobić z gotowej przyprawy stworzonej przeze mnie. A więc, co my będziemy potrzebowali do tej kiełbasy szynkowej? Mięso! Jo. Zanim mięso, to może przygotujemy sobie, bo tu mam kilogram pięknej szynki, a tu mam kilogram ścinek od tej pięknej szynki. Więc na poszczególny kilogram będziemy tu peklować osobno, dlatego że to będzie inaczej mielone, a to powiedzmy będzie mielone i część będzie krojona, więc 19 gramów peklosoli na każdy kilogram. Mam tu peklosól, mam również nożyczki do otwierania peklosoli. O, właśnie to uczyniłem. I teraz tak, na 1 kilogram w opisie to jest oprócz przyprawy, to musimy dać. Przyprawa swoją drogą. Najpierw 19 gramów peklosoli, 17, patrz, kurczę, coś się popsułem. Ostatnim razem już było prawie, że, patrz, 18? O. 19 gramów peklosoli na 1 kilogram i 1 gram cukru. Biały kryształ najlepszy. To tak. 1 gram. O, jest 1 gram. To jest na jedno mięso i na drugie robimy tak samo. 19 gramów peklosoli i 1 gram cukru. Parfagam się włączył. Wszystko się w tej chałupie psuje, ja nie wiem, co się tu wyprawia. Wszystko popsuje to.
Przedobrzyłem chyba. Ojo, i to tak grubo. 24, 20 i jeszcze o. I 1 gram cukru. I będziemy mieć przygotowane te mieszanki. Już cukru 1 gram. O. Waga w oczach. I to jest druga na to mięso na przykład. Proporcja. Teraz wagę wyłączamy. I te mięsa musimy rozdrobnić na mniejsze kawałki. Zacznę od tego brzydszego. Powiedzmy takie, żeby nam się szybko, ładnie przepeklowały, bo będziemy to peklowali od 24 do 48 godzin. Dobrze będzie 24, również dobrze będzie 48, więc jak tam kto chce, tak sobie to przygotuję. To są te ścinki, więc już niektórych nawet nie będzie trzeba prawie, że kroić. To może jeszcze w pół. Tu. To jeszcze chyba. Nie ma? To jeszcze. Patrz. Przekładamy z powrotem. Wsypujemy porcję peklosoli z cukrem. Mieszamy. Z drugim mięsem robimy to samo. Kosteczka taka, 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 taka. Przemieszane powiedzmy z każdej strony. Gdzieś tam wróżek to zgniatamy. To jest jedno, drugie to jest chude, więc ja się tutaj nie dziabnął tym ostrym nożem. Tu będzie kosteczka, dlatego że część tego mięsa nie będzie w ogóle mielona, tylko tak zostanie jak pokroiłem, a część będzie mielona przez, nie powiem, musisz obejrzeć, to wtedy zobaczysz przez co. Na boczek. O, jakie tutaj ładne mięsiwo, proszę bardzo. I tak, dobra. Tak samo robimy z tym mięsem pokrojonym. Widzimy się. A, ja nie będę czekał 48. Za 24 godziny. Teraz musimy to wszystko pomielić. Oczywiście będzie to mielone na różnych oczkach, na różne wielkości. A więc zaczniemy może od zmontowania maszynki. Na początek zajmiemy się tylko ślimak, dystans. To jest dystans, to nie jest szarpak, bo ktoś tam kiedyś gdzieś napisał, że to jest szarpak. To nie jest szarpak. Nakrętka. O, zakładamy to. Proszę bardzo.
I teraz tak. Ładne kawałki, ładne chude kawałki. Najpierw. Co tu było? I tylko puszczamy, ale puszczamy tego powiedzmy 2/3. O. To zostawiamy. 2/3 puszczamy tylko przez to, żeby nam to pomiażdżyło, czyli a jak ktoś nie ma tego, no to tłuczek i ogień. Od schabowych taki zwykły. Lecimy. Teraz zakładamy sitko 13 mm, ale to już musi być założone z nożem. Czyli nożyczek, siteczko, nakrętka i resztę tego mięsa z szynki plus powiedzmy tu z tego wybieramy jeszcze takie w miarę kawałki, powiedzmy to, może jeszcze to, może jeszcze to, o. I tą część mielimy na te 13 mm. Pozostałą część mięsa mielimy przez sitko makowe. I tu jest, że tak powiem, dowolność, bo można raz zmielić, a można zmielić razy dwa, więc zaraz się okaże, ile razy ja to zrobię. Założenie jest dwa razy, ale się okaże, więc lecimy. Dobra, tak to wygląda, proszę bardzo. Oczywiście jak ktoś nie ma tego sitka makowego, to może to być to najdrobniejsze, które macie w zestawie z każdą maszynką i puścić to dwukrotnie, trzykrotnie, jak tam kto chce. Blender też może być, jakby co. Jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, co się ma. O, i to tak. Dopóki mam czyste dłonie, przygotuję sobie osłonki. Dwa odcinki. Są to osłonki karmelowe, białkowe, kolor karmelowy fi65. I uważam, że dwa takie właśnie spokojnie wystarczą.
O, to zwijamy w rulonik i odkładamy tu, o, miska z wodą przygotowana. Osłonki do środeczka. Pomoczymy dosłownie ile tam, 20 minut. To jest woda ciepła, taka tam, nie wiem, z 30 powiedzmy stopni. I będzie ok. O, pomoczone. Dobra, to jest jedno. Sznurek też sobie przytnę od razu 4 odcinki. 3 i 4. O, i to będzie tu w tym miejscu, czyli cyk, cyk i cyk. I mamy 4 sznureczki. To na boczek. Waga przygotowana, włączona. I teraz tak, na to mięcho, które jest tu, 60 ml wody, czyli 30 ml zimnej wody na 1 kg. Jeśli mamy 2 kg, to 30 razy 2 to wychodzi 60 jak byk. Chyba to wyłączę, co?
Mhm.
Dobra. Jestem. Otwieramy przyprawę do szynkowej. Oczywiście, żeby zrobić taką kiełbachę, to trzeba mieć tą przyprawę i trzeba obejrzeć film, jak to było robione, więc piękna sprawa. Dlatego w tym przypadku nie było dawane przyprawy przed mieleniem, dlatego że tu są całe ziarna gorczycy i one, te kulki mi się zawsze mylą, te gorczyca z kolendrą, więc gorczyca jest całe kuleczki i całe kuleczki mają być do samego końca. Tu jest 50 gramów, jeśli chodzi o tą przyprawę, jest to proporcja na 5 kg kiełbasy szynkowej, czyli teoretycznie jest od 9 do 10 gramów na 1 kg tej przyprawy, ale ja tam 10 i Wam też proponuję dać 10, więc przesypujemy sobie 20 gramów tej właśnie przyprawy. Patrz, dycha. 10 gramów ma jedna łyżeczka. Ty, bez kitu, patrz. Czuba ta jedna łyżeczka, taka, z takimi malunkami. A co się śmiejesz?
A ty odkryłeś Amerykę teraz?
Tak, odkryłem Amerykę. Wyłączamy wagę. I jeszcze jedna istotna rzecz. Jeśli chodzi o zbitość kiełbasy szynkowej, to naprawdę trzeba się trochę nawiosłować. Przyprawę przesypujemy i teraz mieszamy naprawdę do bardzo porządnej kleistości, żeby to było zwarte i gotowe.
Porządnie łączymy te przyprawy. Wyrabiamy. Są różne grubości, różne struktury mięsa, więc efekt końcowy będzie wow, czyli wow. Wyrabiamy, wyrabiamy, wyrabiamy. A po wyrobieniu nie ma czasu określonego oczywiście, jeśli chodzi o wyrabianie. Ma być porządnie wyrobione, ma być porządnie rozmieszane. A po tym czasie oczywiście osłonki nadziewara nadziewamy w te osłonki. Dobra, teraz czas na przygotowanie nadziewara. Oczywiście mięso już wylądowało w nadziewarce. Teraz tak, papierek, olej, czekaj, sprzątniesz, nie? I tłok smarujemy w koło. To samo tu, żeby nam się prześlizgnął tak spokojnie, swobodnie ten tłoczek, żeby to nam nic nie blokowało. Oczywiście zakładamy, przekręcamy, o, pik. I teraz olej zakręcimy. Proszę, wykałaczka przygotowana. Osłonki namoczone, zawiązane już z jednej strony. Aha, nie założyłem tego, co miałem, widzisz. Tu sobie przygotowałem, bo na ostatnim filmie ktoś zaproponował, żeby zrobić coś takiego jak tu położyć worek, coś, worek czy coś tam w tym stylu, dlatego że tu od spodu jest, zawsze zostaje mięso. A chodzi o to, żeby jak najwięcej tego mięsa wypchnąć podczas nadziewania, żeby po prostu było tak, że
Żeby nie zostawało w nadziewarce.
no o to chodziło, no każdy rozumie, myśli, że co ty myślisz, że wymyśliłaś coś nowego? I tak lecimy z tymi szynkowymi. Powietrza ma nie być, tak jak mówiłem. To jest właśnie działanie odpowietrznika. O to w tym wszystkim chodzi. O. I lecimy z kiełbachą. Widać, jak się napełnia? Widać. Będą dwa batony, ponieważ jest 2 kg farszu, więc tak to będzie wyglądało. Zobaczymy, na jakiej zasadzie będzie działało to, czy to dużo da. To właśnie i wystarczy. Podłożenie tego worka, bo jakby nie patrzeć, fajna sprawa. I teraz tak, ja to splątuję. Przegląd, czy nie ma gdzieś powietrza. Nie ma oczywiście. Bierzemy teraz sznureczek. Pyk. Zęby mam, jak nic, więc tak to wygląda. Porządnie zaciśnięte. Pęteleczka.
Nie mam nożyczek teraz tutaj. Momencik. Niestety musiałem, bo to jest nie po mojemu, więc obcinamy ten nadmiar niepotrzebnych sznurków i osłonek. Pyk. I tak to wygląda. Pięknie to wygląda. I na pewno pysznie smakuje. To znaczy, ja jeszcze na tym etapie jeszcze nie wiem, ale wy już wiecie, bo już może pewnie co niektórzy sobie przesunęli ten wspaniały film, żeby zobaczyć, co ten łysy gruby powie o tej kiełbasie, więc lecimy z drugą kiełbasą tak samo. Po napełnieniu batony odwieszamy za sznureczki, bo ja sobie zrobiłem do haków takie właśnie o pętelki. Do momentu, jak nam się wędzarnia nie rozgrzeje, będziemy wędzić do pięknego koloru, standardowo jak to umie, czyli powiem, że jest dobrze, zabieram do parzenia, więc podpalamy wędzarnię i widzimy się w wędzarni. Niestety pogoda dzisiaj butelkowa, pada dosłownie. Jak skończyłem nabijać kiełbachę w osłonki, to zaczęło padać. No ale to nic, damy radę. Kiełbacha osuszona, osadzona, wylądowała już w wędzarni. Zamykamy, tutaj taki dystans zawsze podkładam sobie, żeby swobodnie nam przelatywał dym. O! I wędzimy. Oczywiście temperatura plus minus 60, może 65 stopni, nie wiem, bez termometra. Powtarzam się jak zwykle, ale tak właśnie wędzę. Do pięknego koloru, potem oczywiście parzenie. I tak to będzie właśnie wyglądało, więc wędzimy. Teraz zabieramy do parzenia. Kolor uważam odpowiedni. Proszę bardzo. Dobrze to wygląda. Wędzarnia wygaszona, dymu nie widać. Temperatury prawie nie ma. A więc to tyle. Lecimy do gara. I teraz istotna rzecz, jeśli chodzi o parzenie. Ja to robię tak, że 80 stopni przez godzinę do godziny 10, zależy od średnicy osłonek i bez mierzenia temperatury wewnątrz. Więc w tym przypadku FI 65 parzymy godzinka w 80 stopniach bez mierzenia wewnątrz, właśnie jak powiedziałem, i zobaczycie, jak będzie w środku. Zahartowane, wystudzone, oczywiście po tym zahartowaniu w wodzie powędrowało do lodówki, jest już naprawdę porządnie wystudzone i zaraz Wam to przekroję, pokażę, ale jeszcze chciałem coś więcej o tej przyprawie powiedzieć, dlatego że uważam, że to jest fajna rzecz, nie kosztuje to milionów, bo kiełbasa szynkowa, żeby była dobra, no to trzeba jednak coś nie coś potrafić. Nieskromnie powiem, że z tej przyprawy jest naprawdę super. Kup i sam się przekonaj, a jeśli będzie Twoim zdaniem coś nie tak, to napisz, ale nie zdarzy się, na pewno nie będzie takiej sytuacji, że ktoś coś powie, że jest niedobrze, bo naprawdę kiełbacha mistrzostwo świata. Ja tak bynajmniej uważam, a kilka jakichś tam rzeczy już zrobiłem i nikt nie narzeka, więc tym razem nie będzie inaczej. Polecam jak najbardziej, ale przekroimy. Może tak. To co? Pod skosem, tak żeby był największy przekrój. Moja nadworna, moja wspaniała operatorka mojego super telefonu. Dobrze teraz powiedziałem?
No leć.
Dobra, pod skosem.
Może być.
Robię to dla Was, żebyście zobaczyli jak największy przekrój. Po prostu to wszystko teraz będzie widać. I co? A jaki zapach? <laughs> Powiedz to. Powiedz.
Jesteś wielki.
Co nos mi to mówisz? <laughs> Mówi, mówi. Dobra. Plasterek standardowo jak to ja, czyli taki, że jak się przewróci, to aż żelandor się zabuja, bo trzeba oczywiście spróbować, żebyście... O Jezu. No zobacz. Czy to jest piękne? No powiedz szczerze.
Mhm.
Byś taka bardziej przekonująca była w tym, co mówisz. Co? Teraz tak, ona musi być dobrze wystudzona, żeby się w ten sposób obierała. To jest też istotna rzecz, bo kurczę, z tego, naprawdę 10 gramów na 1 kg mięcha i takie coś wychodzi. No co ja mam teraz powiedzieć?
No chyba nic nie musisz mówić.
Nie trzeba nic mówić, naprawdę. Jest piękna kiełbasa. Pyszna. No ale to przecież, kurczę, kto wie, kto robił, to widzi, tak czy nie? Przybliż się jeszcze raz, ostatni już. Gorczyca. Tym razem nie pomyliłem kuleczek. Bo właśnie.
A więc tak, jeśli film Wam się podobał, łapa w górę, komentarz, zostawcie po sobie, co sądzicie o szynkowej Kostrzesia, czyli mnie, bo jest to według mnie, według mojego przepisu. Oczywiście, kto nie subskrybuje kanału, zachęcam Was do subskrypcji. Oprócz tego dzwoneczek gdzieś tam Wam się będzie bujał, to zadzwońcie sobie tym dzwoneczkiem, żebyście byli informowani na bieżąco o wszystkich nowościach na tym kanale. To jest jedno. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o tą przyprawę, jest to nowość w firmie, w sklepie Jelux Polska. Link będziecie mieć w opisie <coughs> pod filmem. Jeśli będziecie kupować przyprawę na kiełbasę Drwala, możecie kupić kiełbasę szynkową według mojego przepisu. Za chwilę, w niedługim czasie będą też inne przyprawy na różne inne pyszności z moich przepisów, więc uważam, że może być fajnie. Co dalej? Kurczę, co dalej? Słuchajcie, grupa na Facebooku przecież, no mój Boże kochany. Swojskie gotowanie <coughs> i wędzenie. Zapraszam. Co? No kasznąłem sobie.
No, mów.
Swojskie gotowanie i wędzenie. Zapraszam Was serdecznie na tą grupę. To chyba tyle. Kiełbasa. Nie trzeba nic mówić, wszystko widać. Wszystko widać. Pozdrawiam serdecznie.
A możesz jeszcze zaprosić na zlot.
A! Dzięki, moja wspaniała operatorko mojego... <coughs> Co tu się dzieje z tym kaszlem mojego cudownego telefonu, a więc już niedługo, mamy teraz 2 sierpień, dzisiaj niedługo po 26 możemy się spotkać. Zapraszam wszystkich serdecznie do Żor na ulicę Towarową 2, to jest siedziba firmy Jelux. Dni otwarte połączone ze zlotem moich widzów, moich grupowiczów, moich fanów, tak to trzeba nazwać. Będziemy robić ja i wy kiełbachę na żywo. Oczywiście mam nadzieję, że ktoś mi pomoże. Mam nadzieję, więc to taka właśnie fajna impreza będzie. Więc to chyba już teraz tyle. Pozdrawiam serdecznie, cześć.